Witam wszystkich, z tej strony Adrian, a w dzisiejszym filmie wyczyścimy sobie miejsce pod gospodarstwo z serii Bronczka na mapie Świętokrzyska Wieś. Robię taki film ze względu na to, że będzie trzeba zedytować mapę, a chciałbym ten modpack i serię dla was wydać, a nie mogę tego zrobić, ponieważ będzie mapa po edycji. Dlatego każdy będzie musiał sobie pobrać mapę, pobrać Giants Editor w wersji osiem kropka jeden kropka zero, odpalić mapę w Giantsie i zrobić tak, jak ja na filmie teraz robię, żeby sobie te budynki tutaj usunąć. Więc tak, poruszanie już znacie, było w poprzednim poradniku, usuwanie tak samo, ale robię ten film po raz kolejny, żebyście mogli, żebyście mogli sobie to tutaj zrobić ładnie, pięknie. Widzę, że usuwanie idzie bardzo, bardzo sprawnie. To mnie bardzo cieszy, ponieważ im, im więcej budynków się zaznacza, tym dla mnie lepiej, bo idzie to znacznie szybciej. Musimy sobie usunąć każdy trigger i każdy tutaj, yy, każdy tutaj niepotrzebny obiekt. Nie wiem, jak to jest z tymi choinkami, ale na wszelki wypadek ja sobie to pousuwam. Te na razie sobie zostawię. Przed gospodarstwem to sobie zostawię, bo ja jeszcze do końca nie oglądałem, jak to ma zostać wybudowane. Ja muszę sobie jeszcze to wybudować, bo ja to nagrywam, nagrywam to siedemnastego marca. Jest godzina dziesiąta pięćdziesiąt siedem, jak widzicie. To jeszcze, to jeszcze jest przed live'em, a ja muszę sobie jeszcze przed live'em mniej więcej zacząć budowę. Dlatego, dlatego film muszę nagrać, nagrać przed, przed właśnie tą moją budową przedlive'ową, ponieważ yy, nie zacznę budowy, zanim sobie tego tutaj terenu nie usunę. Znaczy się nie wyczyszczę z tych wszystkich obiektów. I właśnie do tego jest nam potrzebny program Giants Editor. Link do programu będzie, tak jak zawsze, w opisie. Czemu tej choinki nie mogę usunąć? Halo? O, tutaj są jeszcze jakieś okna. Tutaj trzeba wszystko pousuwać, bo to kurczę... Tutaj coś lewituje w ogóle, chyba. Co tu lewituje? Kurwa, to są najgorsze rzeczy, te lewitujące rzeczy, bo tutaj są, tu jest jakiś cień, ale jeszcze nie wiem od czego, więc dobra, na razie sobie przejdźmy tutaj, posuwajmy sobie na spokojnie. Później jeszcze sobie polatamy, pousuwamy, posprawdzamy, czy wszystko jest usunięte. Tak, no sinie te latające kontakty. Kurde, kontrol Z, to, to ma zostać. Mamy usunąć tylko pod gospodarstwo. Na razie te drzewa sobie pousuwam, bo... Kurwa, to zostanie tutaj. Bo drzewa można sobie dodać w, w grze. Jest paczka drzew, tam można sobie poustawiać te drzewa, więc, więc to nie będzie problemem dla nas, że my sobie usuniemy te drzewa tutaj. Te ślady sobie pousuwam, bo, bo po co mają one tutaj być? Ma być ładnie tutaj wyczyszczony zielony teren, pusty.
Kurde, cały czas mi się zaznacza ten krzak, muszę tak pod kątem sobie tutaj widzę brać, bo ciągle on tutaj się zaznacza. O, teraz jest git. Piękna sprawa. Więc mówię, no to nie jest trudne, tylko wymaga troszkę czasu, zanim sobie to usuniemy. Można to robić szybciej, ale ja chcę to wam pokazać tak mniej więcej w normalnym tempie, żebyście po prostu nadążyli za tym wszystkim, żebyście mniej więcej się tego nauczyli. Jeszcze raz przypomnę, jak to robić. Po prostu sobie zaznaczamy, klikamy lewym przyciskiem myszy na to, co chcemy usunąć, zaznaczy nam się na zielono i klikamy na klawiaturze klawisz delete. Delete. Klikamy i to, co zaznaczyliśmy, się nam usunęło, więc to nie jest nic trudnego, naprawdę. Każdy, każdy powinien sobie to ogarnąć, bo to jest, no to jest taka przyjemność to usuwanie. To nie jest naprawdę nic trudnego, nic, co wymaga... Kurde, tam sobie coś usunąłem, nie wiem, co tam usunąłem. Yy, to nie wymaga naprawdę żadnej, żadnej tutaj umiejętności. Tylko po prostu odpalamy, usuwamy i zapisujemy to, co, to, co nam udało się zrobić, więc naprawdę jak ktoś tego nie potrafi zrobić, to niestety no ja już nie pomogę, bo moim zdaniem to jest bardzo proste. Jeśli komuś Giants Editor się nie odpala, to nie wiem, jak pomóc, widocznie macie za słaby sprzęt, ewentualnie nie wypakowywujecie mapy, bo trzeba mapę wypakować do folderu. Po prostu nie możecie mapy odpalać w, w WinRarze, ani po prostu żadnej archiwizacji, tylko po prostu w takim folderze, jak macie na pulpicie. Widzicie, w takim czymś musicie ją odpalić, bo inaczej to wam też nie zadziała, tylko program się po prostu nie załaduje. No niestety tak trzeba, ponieważ mapa po edycji, no to... No tutaj kurwa coś jeszcze wisi. Bo mapa po edycji nie może zostać wydana, no chyba że autor by to zrobił, to wtedy, to wtedy tak. A jak robimy to my, to nie możemy wydać, no bo to nie jest jakby zgodne, zgodne z regulaminem. No to jest tak, jakbyśmy przyszli sobie do sklepu, yy, czy na przykład, no nie wiem, czy to jest dobre porównanie z tym sklepem, ale dobra, może spróbujmy. Przechodzimy sobie do sklepu, nie mamy jakby pieniędzy, ale bierzemy sobie z pół, z półki jakby, z półki sobie bierzemy jakby jakiś produkt, no i wychodzimy ze sklepu. Znaczy nie wiem, czy to jest tak dobrze, bo łamiemy jakby zakaz, czyli po prostu kradzież, czyli łamiemy prawo. No i jakby przywłaszczamy sobie, sobie jakby czyjeś mienie do, do tego, do siebie, jakby za darmo. Jeszcze na tym zarabiamy, bo nie wydajemy swoich pieniędzy. Dobrze. Moje porównania są najgorsze, jakie mogą być, ale, ale tu mamy już usunięty ten teren, więc, teren, więc bardzo, więc bardzo fajnie i to poszło nawet szybko. Więc tutaj mamy jeszcze płot do usunięcia. O shit, nie, to drzewo zostanie.
Tylko czekajcie, sobie tutaj, o, coś takiego. Niech to drzewo tu zostanie, tylko ja chcę ten płot usunąć. Czemu to drzewo się zaznacza? Tutaj co jest w ogóle? Aha, to drzewo kolejne. Muszę tutaj tak pod kątem to wszystko robić, bo... Bo widzicie, co się stało. Jeszcze słupek i coś tutaj jeszcze było. Bo ja... Najgorsze jest to, że nie można sobie tego Giantsa tak w full screenie zrobić. W sensie jest w full screenie, ale w sensie chodzi mi o mapę, o to tutaj okienko. To bym mógł sobie usunąć nawet, bo to jest mi niepotrzebne. Tak samo to o, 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 o i jeszcze konsolę, o. Ej, dobra, jestem... Fajnie, że się dopiero o tym, o tym skapnąłem po, po całym już usuwaniu. Już tutaj to dużo nie zostało, ale już będę wiedział na następny raz, że coś takiego <laughs> można zrobić, że można sobie full screena zrobić w Giantsie, więc bardzo fajnie. Yy, na razie to sobie zostawię chyba. To sobie na razie chyba zostawię. Ewentualnie może pousuwam te drzewa, żeby tu później dwa razy nie wchodzić, nie? To sobie po prostu pousuwam. Yy, to sobie na razie nie wiem, czy zostawić, czy też usunąć. Chociaż dobra, te, te krzaki mogę pousuwać. Najwyżej to się doda w grze. Bo jak już wspominałem, no to jest na to modyfikacja, że można sobie te drzewa w grze stawiać. No to sobie też to usuniemy. Żebym kilkadziesiąt razy do tego Giantsa nie musiał wchodzić. Ja jeszcze muszę sobie obejrzeć ten film, jak to tutaj dokładnie, jak to dokładnie ma być wszystko wyczyszczone. Co usunąć, czego nie usunąć. Na pewno tutaj te obiekty trzeba usunąć. Te drzewka sobie pousuwam, bo po co to ma tutaj być? Zostawmy sobie, po prostu usunę to, co w środku, a to, co na zewnątrz, to sobie po prostu pozostawiam. Usunę to, co tutaj jest widoczne, czego po prostu tu nie powinno być. Te triggery, te wszystkie budynki, inne ozdoby, pierdółki, takie tam, no, takie tutaj jeszcze rzeczy. Bo tego tu jest, to jest tutaj niepotrzebne i trzeba to usunąć. Mam nadzieję, że mój jeszcze wzrok jest w miarę miarodajny i wydajny i wszystko. Tutaj coś kurwa jeszcze wisi. Dobra, chyba, chyba C, C kalafon. Dobra, tu jako jeden obiekt, tylko jeszcze te oponki. I będzie, i będzie fajrancik Boży, chyba. Tak mi się bynajmniej wydaje. Ta skarpa tutaj zostaje. To też sobie zostawimy ten kamień. Czyli teren mamy jakby już uprzątnięty. Mamy ładnie wyczyszczony. To sobie zostawię, bo chyba nie widzę potrzeby, żeby usuwać ten płot. Więc to tutaj sobie zostawiam. Teren mamy wyczyszczony. Jeszcze sobie posprawdzamy, czy wszystko, czy, czy wszystko ładnie, pięknie tutaj zostało usunięte, czy żadne obiekty tu nie latają w powietrzu, czy, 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 czy jakieś obiekty jeszcze, ozdoby nie zostały. No chyba wszystko jest git, więc po prostu sobie teraz klikamy X-a. Zapiszmy nasz, naszą pracę, która tutaj została wykonana.
Ładnie, pięknie program się, program się zapisze. Nasza edycja, program się zamknie. No, coś mi tutaj zlagowało. Proszę bardzo, zaraz wywali program jeszcze. No tego, tego jeszcze nie było, żeby mi program wywalił. O nie, dobra, jest pięknie. I teraz, tak jak już pokazywałem na poprzednim poradniku z usuwania obiektów, sobie to wszystko, yy, wszystko sobie zaznaczamy i pakujemy do, do archiwum. Oczywiście w zip, to jest bardzo ważne. Nazwa to, za, to, to sama. <clears throat> I sobie to ładnie, pięknie pakujemy do naszego, do naszego archiwum. Pięknie, ładnie się spakowało. Wywalamy sobie to na pulpit i otwieramy sobie folder mods. Farming. Tam, gdzie macie zainstalowaną grę, ale to najczęściej jest My Games, Farming Simulator dziewiętnaście i Mods i wpakujemy sobie ją. Zamieniamy z tą, co mieliśmy, bo to jest już ta po edycji, a tamta była ta oryginalna. Proszę bardzo. I odpalamy sobie naszego, naszego farminga, żeby sprawdzić nasz efekt pracy, czy wszystko zostało usunięte, czy, czy Adrian się nadaje do tego, co robi. <laughs> To jest, to jest też bardzo ważny aspekt tego materiału. Save czternaście. Zaznaczymy sobie modyfikacje, bo coś tam już ogarnąłem, znaczy się budynki sobie pododawałem, maszyn jeszcze nie, bo maszyny będziemy ogarniać na live'ie. A film, film nie wiem, o który wrzucę. Film może o dwunastej. Za godzinkę od razu taki, taka niespodzianka będzie zrobiona. Dodałem sobie już shadery, jakieś oświetlenie do shaderów. Nie wiem, czy ono jest fajne, ale mniej więcej wygląda dobrze. Teraz jest ważny, ważny, ważny aspekt, żeby się dostać na to miejsce, bo tutaj się odrodziliśmy na tym, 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 tym starcie całym, ale musimy się tutaj dostać do gospodarki. Przejdziemy sobie tutaj. Już, już prawie, sto siedemdziesiąt pole obok. Tak, jesteśmy na miejscu. Jesteśmy na miejscu terenu, nie będziemy tutaj nic robić, tylko będziemy stawiali obiekty. Tak jak było na... No to by tak najlepiej to odwzorować. Po prostu bez sensu byłoby, gdybym ja teraz równał teren. U Bronczka też ten teren nie był równy, bo to były góry, pagórki i inne takie szmerbajery. Tak samo, yy, naj, znaczy, najtrudniejszy aspekt zbudowy tej gospodarki będzie to, że gospodarka nie jest odgrodzona płotem. Bo ja zawsze się kieruję płotem i zawsze między sobie stawiam ilość płotu i później się od tego jakby na tym się, na tym się opieram, na tym płocie. Więc najpierw będę się opierał raczej na kamieniach, na tych kamieniach i na tym, żeby po prostu postawić oborę i od obory będę równo, tak mniej więcej na oko, bo nie da się tego dobrze wymierzyć na centymetry, na oko będę mniej więcej od tej obory się, od tej obory się odnosił z, z przejściami do następnych obiektów, więc dobrze. Poradnik jak najbardziej się udał. Zostało tutaj wszystko ładnie, pięknie wyczyszczone. Teren pod budowę gospodarstwa jest gotowy.
Więc nie zostaje mi nic innego, jak zaprosić Was dzisiaj o godzinie piętnastej na live'a, na którym będziemy sobie już ładnie, pięknie ogarniali modpaczek, ogarniali sobie save'a i taka pierwotna data wydania to szesnaście tysięcy subskrypcji, zależy jak wam będzie to szło. Mam nadzieję, że staniecie na wysokości zadania, wbijecie jak te subskrypcje jak najszybciej, a ja was już nie zatrzymuję. Wpadajcie o piętnastej na live'a na YouTubie. Trzymajcie się, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, możecie wesprzeć kanał jakimś donajcikiem. Całego serca dziękuję. Trzymajcie się, życzę wam miłego dnia i widzimy się o piętnastej na live'ie. Elo!